Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o słabości, która staje się potężną Bożą mocą mimo ludzkiej słabości. Jest to jedna z najbardziej wzruszających historii, jaką przeczytałem i z drugiej strony yy, przypomniał mi się chyba jeden z najmroczniejszych lęków, jakiego doświadczam w znaczeniu, że być może kiedyś tak się wydarzy, a mianowicie utraty wzroku. Powiem wam szczerze, że to jest chyba największy lęk, strach, strachy na lachy, największy lęk, największa obawa, jaką mam, to znaczy to, że kiedyś stracę wzrok, że yy, no, poruszając się w tym świecie nie będę widział. I nawet kiedy teraz do was mówię te słowa z zamkniętymi oczami, to czuję się, jakbym w ogóle był w innej przestrzeni. To jest dla mnie potężny lęk. Oczywiście, no proporcjonalnie, tak? <laughs> Daję sobie z nim radę, natomiast yy, czy Bóg tak chciał? Ciężka choroba, cierpienie, nieuleczalna choroba, czy chociażby utrata wzroku. Słuchajcie, właśnie wpadła w moje ręce książka, yy, nowość Echa Anioła. Niezwykła historia chłopca, który widział mimo utraty wzroku. Te wszystkie książki, które ja wam tutaj prezentuję, one są owocem moich poszukiwań różnych tematów w internecie, no bo przecież w tym miejscu szukamy na różnych, w różnych księgarniach różnych ym, autorów, y, żeby tchnąć w nas nadzieję, która nie zawodzi, jak to napisał święty Paweł w liście do Rzymian, piąty rozdział, piąty werset. Mamy teraz przecież jubileusz nadzwyczajny. Pod tym hasłem ustanowiony ten jubileusz w Kościele katolickim przez papieża Franciszka. Echa Anioła, tę książkę wrzucam dziś do sklepiku moc słabości kropka p l. To jest prawdziwa historia, dość długa. Książka napisana jest świetnie. Bena, który mimo utraty wzroku otrzymał pewną misję od Boga i właściwie został tej misji wybrany już jako mały chłopiec. Pozwólcie, że cofniemy się do stycznia roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Jest to rozdział siódmy tejże książki zatytułowany Obietnica Boga. Obietnica Boga, od razu wam powiem, uwaga, spoiler. Ten rozdział mówi o tym, jak Ben stracił wzrok. I teraz tytuł rozdziału Obietnica Boga. To jest dosłownie o tym, że moc w słabości się doskonali, że Pan Bóg chce nas, uwaga, słabymi w znaczeniu ludzkim, żebyśmy nie opierali naszych sił na naszych tylko i wyłącznie planach, albo naszych planów tylko na naszej ludzkiej sile, która często jest zwykłą bezsilnością, Pan Bóg chce nam pokazać, że mimo naszych słabości, w tym znaczeniu chce naszych słabości, nie chce, żebyśmy byli słabi, ale mimo naszych słabości Bóg okazuje nam swoją moc. Nie musimy się wobec Pana Boga wykazywać swoją mocą. Nie potrzebujemy się wykazywać wobec Pana Boga naszą doskonałością moralną, bo ona jest niemożliwa, co Pan Jezus niejednokrotnie udowodnił w dyskusjach, czasami zażartych z faryzeuszami. Oto rozdział siódmy, Obietnica Boga, książka Echa Anioła. Styczeń roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Kiedy lekarze stwierdzili, że muszą usunąć lewe oko Bena, wszystko potoczyło się szybko, nie było odkładania, zróbmy to w następnym tygodniu albo w przyszłym miesiącu. Musieliśmy pokonać tego raka natychmiast, zanim on pokona Bena. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, przygotować moje dziecko na utratę oczu, bo tutaj już chodziło o usunięcie drugiego oka. Pewna kobieta z Instytutu dla Osób Niewidomych w Los Angeles pracowała z Benem trzy razy w tygodniu, by nauczyć go kształtów i przygotować go do przedszkola. Siostra Devon przyniosła do szpitala plecak pełen kredek i papieru, żeby nauczyć go kolorów, modląc się jednocześnie, aby je pamiętał, gdy nie będzie miał już oczu. Ben wciąż był małym dzieckiem, nie miał jeszcze trzech lat, trudno więc było mu zrozumieć, jak bardzo jego życie się zmieni. Starałam się mu wytłumaczyć, że jego oczy są chore i że lekarze upewniają się, że reszta jego ciała także nie zachoruje. Powiedziałam, że usuną mu oko i że nie będzie już widział. Próbowałam zakryć je ręką, aby pokazać mu, jak to będzie, gdy straci wzrok, ale on ją tylko odepchnął. Odnośnie do przygotowania samej siebie na ślepotę Bena, nie wiem nawet, jak można przygotować się na coś takiego. Trudno było mi zaakceptować myśl, że nigdy więcej nie otworzy swoich oczu. Podkładałam, przepraszam, pokładałam ufność w tym, że będzie żył. I powzięłam silne postanowienie, że Ben nie zobaczy moich łez. I nadchodzi czternastego stycznia, poranek, modlitwa. Wspólnie modlimy się z duchownym siostrą Devon za Bena. Moje serce powoli zaczęło wypełniać się niezłomną nadzieją i miłością, tak jakbym została dotknięta. Wiedziałam, że Pan do mnie przemawiał, jednak nie tyle głosem, ile swoją obecnością. Pan powiedział mi w ten sposób trzy rzeczy i usłyszała mama Bena trzykrotnie, trzy, trzy rzeczy w swoim sercu. Ben nie umrze, a będzie żył. Ben będzie znów widział. To nie dla mnie.
To jest ta obietnica wyjątkowa. Pewnie wielu z was, mówię wielu, bo chyba tak jest, doświadczyło bezsilności wobec choroby osoby najbliższej. Ja się ostatnio dowiedziałem na przykład, że mój znajomy, no, jego żona zachorowała na Alzheimera. Pamiętam jego żonę pełną no, dynamizmu życia, a teraz on się nią opiekuje, ponieważ no, ona już właściwie weszła w ten etap choroby nieuleczalnej. Pierwsza część była łatwa do zrozumienia. Pan przemawiał do mnie przez całą chorobę Bena. Choć byłam bardzo młoda w wyznawaniu Chrystusa, wierzyłam, że Ben nie umrze, a będzie żył. Jeśli chodzi o widzenie, byłam podekscytowana tym, że stanie się cud. Czułam się tak, jakbym czekała na uderzenie, na piorun z nieba, który przywróci Benowi wzrok. Na podstawie słów Pana doszłam do wniosku, że w pewien sposób oczy Bena dosłownie odrosną. Bóg powiedział mi, że Ben znów będzie widział, a ja w to uwierzyłam, choć inni początkowo wątpili. Kiedy powiedziałam o tym ciotce Bebe, odpowiedziała: dziewczyno, jesteś szalona. Długo nie rozumiałam słów, to nie dla mnie. Obietnica ta nie miała sensu przez wiele lat, aż do chwili, gdy zobaczyłam wpływ, jaki Ben miał na ludzi wokół siebie. Jedynie, jedyne, co mogłam zrobić, to zaufać Bogu. I pozwólcie, tu już no, sama reakcja tego, kiedy Ben się budzi i już nie widzi, no jest dramatyczna i bez łez tego się nie da przeczytać. Pozwólcie, że ten fragment pominę, bo on za chwilę tutaj nastąpi. Natomiast to ta obietnica, no możemy się domyślać, bo przecież w Pismo Święte nas tego uczy, Słowo Boże nas tego uczy, że Pan myśli Boga są innymi myślami niż nasze. Plany Boga nie pasują do naszych planów. O tym mówi prorok Izajasz. Co Bóg miał na myśli, kiedy mówił, dawał obietnicę mamie Bena, że będzie widział? Możemy się domyślać, że chodzi tutaj, chodziło, chodzi tutaj o widzenie zupełnie inne. Książka kończy się dramatycznie, ale to też, no naprawdę tu każda strona yy, jest, nad każdą stroną można się zatrzymać i dokonać autorefleksji nad własnym życiem, nad tym, że mamy wzrok, yy, słyszymy, yy, mamy gdzie, mam nadzieję wszyscy, mieszkać, mamy, mam nadzieję, że wszyscy co zjeść, nawet jeśli jest to chleb z masłem, to żeby to było po prostu uczciwie zarobione.
Mamy to, czego dla wielu, czego wielu nie mają i dla wielu jest to po prostu coś wyjątkowego. Ben nie widział, miał niespełna trzy lata. I oto, pozwólcie, że przejdziemy sobie na stronę sto pięćdziesiątą dziewiątą, rozdział osiemnasty. Widzenie pozawzrokowe. W końcu zdałam sobie sprawę, co Pan miał na myśli, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku powiedział do mnie, że ślepota Bena nie była dla niego. Zrozumiałam, że Ben otrzymał dar, który miał inspirować ludzi, który miał im pokazać, że wszystko jest możliwe, jeśli człowiek ufa i wierzy. Ben żył po to, by dodawać otuchy milionom ludzi, którzy go widzieli i pokazać światu Bożą chwałę. Mimo młodego wieku Ben skupiał się na tym, by dowiedzieć się o Panu, czyli o Bogu, jak najwięcej, a także kochać wszystkich ludzi i szerzyć Boże Słowo. Te iskry duchowe, które zauważałam w nim przez całe lata jego dzieciństwa, przeobraziły się w pełne oddanie Chrystusowi. Gdy Ben rozpoczął naukę w liceum, właśnie to już jest czas liceum, był odważnym świadkiem wiary. Próbował nawracać niemal wszystkich, których znał. Przypomniał swoim starszym braciom Joemu i Dariusowi, że muszą pojednać się z Bogiem. Ben karcił Izajacha za przeklinanie i nalegał, by poszedł do kościoła. To jest niezwykłe i jest to nienaturalne, chyba nieludzkie, nasza słabość by nie pozwoliła na to, że mimo tak wielkiego cierpienia i utraty wzroku człowiek nie traci nadziei, a co więcej, nie wini za to Boga. Ben za to Boga nie winił, już był przecież świadomy, chodził do liceum, już nie był trzyletnim chłopcem. I co więcej, nie tylko utra- nie utracił wiary, ale stał się świadkiem wiary. Otrzymał szczególny dar, można powiedzieć, szczególnej echolokacji, takiej duchowej echolokacji, to jest tutaj wyśmienicie wyjaśnione i ten dar echolokacji myślę, że każdy z nas dla siebie może prosić. I, i skoro mówię, że może każdy z nas o ten dar echolokacji prosić, to oczywiście nie chodzi tutaj tylko o to, że możemy mimo utratu, utraty wzroku widzieć, bo przecież większość z nas pewnie widzi. Nie ma z tym problemu. Chociaż ja ostatnio muszę nosić okulary i naprawdę no, wzrok mi poleciał bardzo. Natomiast ta echolokacja duchowa to jest zupełnie coś innego. To jest to, co wyróżnia chrześcijan spośród tego zimnego, pełnego obojętności świata, mianowicie dar odczuwania obecności bliźniego jako właśnie kogoś bliskiego.
Zdarzało się, że dosłownie wygłaszał kazania wobec swoich kolegów z klasy. Pewnego dnia, gdy wracał do domu ze szkoły, usłyszał dwie dziewczyny, które były bliskie kłótni. Podszedł i zapytał, o co się kłócicie, dziewczyny? Następnie zaczął mówić im o tym, co Biblia mówi na temat życzliwości i cierpliwości. Inne dzieci zatrzymały się, by posłuchać. Policjanci przejeżdżający obok zobaczyli tłum i wysiedli z radiowozu. Gdy zorientowali się, co się dzieje, zostali i również słuchali. Słuchajcie, to są niesamowite rzeczy. Ym... Jeden z nauczycieli Bena w liceum zaczął nazywać go prorokiem. Za każdym razem, gdy spotykali się przed szkołą lub na korytarzu, mówił do Bena ten nauczyciel: dzień dobry, proroku. I to nie było przecież cyniczne. Jakie masz dobre słowo na dziś? Ben odpowiadał wtedy fragmentem Pisma Świętego, jaki zapamiętał. Człowiek, który utracił wzrok, jest inspiracją dla innych, to znaczy dodaje otuchy, niesie dobre słowo tym, którzy właściwie od życia mają wszystko, a przynajmniej tę podstawę, to znaczy widzą, słyszą, mogą pracować, mogą chodzić. Chciałam kupić Benowi dobrą Biblię, ponieważ właśnie na niej jego życie zdawało się teraz koncentrować. Myślałam o zakupie Pisma Świętego napisanego alfabetem Braille'a, ale tego typu publikacje są ogromne, kosztują nawet kilkaset dolarów, a całość waży ponad dwadzieścia pięć kilogramów. Zamiast tego kupiłam Benowi Biblię na zestawie płyt C D. Słuchał ich w kółko, aż nauczył się tekstu na pamięć. Czasami wydawało się, że słuchawki są przyklejone do jego uszu. Celem nadrzędnym dla Bena było zapamiętanie Biblii, słowo po słowie, od początku do końca. Najpierw chciał poznać całą Ewangelię według świętego Mateusza, pierwszą księgę Nowego Testamentu. Był to dobry punkt wyjścia, ponieważ ta Ewangelia przedstawia życie Jezusa i ilustruje jego cuda, między innymi przywrócenie wzroku dwóm niewidomym mężczyznom w rozdziale dziewiątym. Naturalnie była to jedna z historii, które interesowały Bena najbardziej. Wiele razy, gdy przychodziłam do domu, znajdowałam Bena leżącego na plecach, głęboko pogrążonego w myślach. Była to forma medytacji i modlitwy, którą on nazywał drzemaniem. Zawsze robił to sam. Gdyby mu się przyjrzeć, można by powiedzieć, że po prostu odpoczywa, zamykając się w sobie przed światem. Uważam jednak, że był to czas, w którym pozwalał Bogu na to, by wzmocnił jego duszę. Słyszałam, jak mówił kilka razy: moje ciało może chcieć się poddać, ale moja dusza mówi, chodź Ben, uporamy się z tym.
My mamy wszystko i czasami chyba mamy aż nadmiar tych bodźców, które odbieramy przez zmysł wzroku. Mam na myśli media społecznościowe. Musimy jednak często robić sobie od nich przerwę. One niszczą nasz mózg. Najnowsze badania mówią o tym, że przeglądanie TikToka, Instagrama, tych rolek, które się nie kończą, wszystko się może skończyć, ale rolki na TikToku się nie skończą, wpływa na nasz umysł tak, jakbyśmy byli uzależnieni od jakichś mocnych substancji. Tymczasem Ben nie ma tego zmysłu, został go pozbawiony. Ma życie, koncentruje się na tym, co najważniejsze, mimo tego, że nie widzi, że nie czyta Pisma Świętego. Duchowość była dla Bena kwestią głęboko osobistą, wewnętrzną drogą, która wymagała chwil spokoju. Z pewnością uwielbiał energię, którą czerpał z uczestnictwa w nabożeństwie w kościele i przebywania z innymi ludźmi celebrującymi swoją wiarę. Jednak bardzo cieszył się również czasem refleksji spędzonym w samotności, słuchał pisma na swoim iPodzie i godzinami nad nim rozmyślał. Ben mówił o sobie jak o królu w Chrystusie. Pewnego dnia powiedział: król ma żołnierzy. Mogą oni czasami zezłościć się na swojego króla, jeśli nie okazuje im szacunku. Ludzie powinni być królami, którzy służą innym. Król ma obowiązki, nie może tylko siedzieć na tronie i wydawać rozkazy. Dobry król porusza ludzi. Służba innym jest zawsze lepsza niż służenie samemu sobie. Książka jest prześwietna, nie da się jej czytać bez łez. Każda strona właściwie to jest, to są łzy. Łzy, które mam nadzieję, że doprowadzą i nas do refleksji. Czy jesteśmy wdzięczni Bogu za to, co mamy. Echa anioła. Ben jako anioł, a echa wszystkiego błogosławionego. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Do zobaczenia.